Co tym razem wydarzyło się u Ani i Grzegorza Bardowskich? Nowa radość w domu Anny i Grzegorza Bardowskich z Rolnika. Przed zbliżającymi się świętami wielkanocnymi Anna Bardowska, znana z programu Rolnik szuka żony, podzieliła się z fanami wspaniałą nowiną. To kolejny sukces w karierze influencerki, który teraz Ania może świętować razem z rodziną, wyrażając ogromną radość z tego wydarzenia. Gratulacje są już na miejscu. Choć Anna Bardowska swoje życie zaczęła jako nauczycielka nauczania wczesnoszkolnego, po ślubie z Grzegorzem Bardowskim zrezygnowała z pracy zawodowej, by skupić się na działalności w mediach społecznościowych. To właśnie ten krok pozwolił jej pokonać nieśmiałość i rozwijać się jako influencerka. Obecnie Anna Bardowska, będąc mamą Liwii i Janka, osiągnęła status jednej z najpopularniejszych influencerek w Polsce. Niedawno ogłoszono ranking najpopularniejszych influencerów, w którym Ania Bardowska zajęła znaczące miejsce w dwóch kategoriach. W rankingu Top 20 w kategorii Parenting uplasowała się na 10. miejscu, tuż za innymi znanymi osobami, co stanowi ogromne wyróżnienie. Ponadto w rankingu Top 100 Instagramerów 2023 Anna zajęła 61. miejsce, wyprzedzając wiele znanych postaci, takich jak Ewa Mrozowska z Gogglebox czy Kamila Boś. Na swoich profilach w mediach społecznościowych Anna Bardowska dzieli się głównie fragmentami swojego codziennego życia, ale także prezentuje swoje umiejętności w gotowaniu, dekorowaniu domu i ogrodu oraz tematykę związaną z wychowywaniem dzieci. Jej społeczność stale rośnie, a czy ty również śledzisz konto Ani Bardowskiej na Instagramie? Z sukcesami w rankingach i rosnącą popularnością na mediach społecznościowych Anna Bardowska zdaje się być na szczycie swojej kariery jako influencerka. Jej autentyczność i zaangażowanie przyciągają coraz większą uwagę fanów, którzy chętnie śledzą jej codzienne życie oraz inspirujące treści dotyczące rodzicielstwa i domowego życia. Z pewnością nadchodzące dni przyniosą dla Anny Bardowskiej kolejne wyzwania i sukcesy, a jej społeczność będzie czekać z niecierpliwością na kolejne inspirujące treści i emocjonujące aktualizacje z jej życia.